Świat motoryzacji to nie tylko auta, to cała filozofia jazdy. Każda marka ma swoją duszę, swoje legendy i swoje stereotypy. A my je dzisiaj rozłożymy na części pierwsze. W nowej serii sprawdzimy, czy to tylko mity, czy może fakty, które wszyscy kierowcy dobrze znają, ale nikt nie chce o nich mówić głośno. Od szlachetnych niemieckich limuzyn, przez japońskie pociski, aż po klasyki polskich dróg. W tej serii nikt nie jest bezpieczny. A na pierwszy ogień najbardziej kontrowersyjna marka w historii lewego pasa. BMW więcej niż samochód, to styl życia, ale nie taki jak Ferrari czy Porsche. Styl życia w BMW to wieczne ściganie się, miganie długimi i zapominany kierunkowskaz. Kierowca BMW nie przemieszcza się z punktu A do B. On podbija drogi, ustanawia nowe rekordy prędkości i sprawia, że inni kierowcy zastanawiają się, czy warto było wyjeżdżać z domu. Dziś przyjrzymy się legendzie królowi lewego pasa.
A few moments later.
Czy BMW ma kierunkowskazy? Oczywiście. Czy są używane? Raczej nigdy. To jak dodatkowy guzik w garniturze. Niby jest, ale nikt nie wie po co. Są tacy, którzy twierdzą, że ich używanie może spowodować natychmiastowy spadek mocy silnika, a może po prostu nikt nigdy nie odczytał instrukcji obsługi. Każdy kierowca BMW wierzy, że lewy pas to jego osobisty tor wyścigowy. Jeśli jedziesz wolniej niż 180 km na godzinę, jesteś problemem. Nie on. Na świecie istnieją trzy rzeczy pewne: śmierć, podatki i to, że kierowca BMW będzie migał długimi, jak nie zjedziesz mu z drogi. Wielu uważa, że BMW ma wbudowany system wykrywania wolniejszych pojazdów. Nazywa się on zniecierpliwiony kierowca z ręką na klaksonie i reflektorami na długich. To BMW mówi ci w swoim języku: zejdź mi z drogi, bo inaczej wyprzedzę cię tak, że nawet twoja nawigacja nie zdąży zareagować.
2 hours later.
Czek silnika? Normalne. Olej? Można dolewać. Hamulce? Po co, skoro można hamować silnikiem? Jeśli na desce rozdzielczej BMW nie świeci się co najmniej jedna kontrolka, to znaczy, że samochód jest wyłączony. A jeśli pali się więcej niż 3, to po prostu doskonałe oświetlenie. Właściciel BMW parkuje tam, gdzie chce. Dwa miejsca? No przecież felgi nie mogą się porysować. Poza tym to nie jego wina, że parkingi są projektowane dla zwykłych samochodów, a nie dla elit drogowej dominacji. Jeśli kiedyś zobaczysz BMW zaparkowane prosto, idealnie w liniach, to nie denerwuj się. To prawdopodobnie samochód podszywający się pod BMW.
Podsumowując, BMW to emocje, adrenalina i życie na krawędzi przepisów. Jeśli widzisz BMW w lusterku, lepiej zjedź. Jeśli BMW cię wyprzedza, pomódl się. A jeśli jeździsz BMW, cóż, my tylko tu gościmy. BMW więcej emocji niż zdrowego rozsądku. A to dopiero początek. W kolejnych odcinkach sprawdzimy inne legendy naszych dróg. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!